No, dzień dobry, właśnie mieliśmy widzów z Olecka. Przywieźli ogółem dary Boże. I po prostu przeczytaj kartkę. Proszę.
I chciałem, dzień dobry Państwu, chciałem pozdrowić z piekarni młynarskiej z Olecka, z młynu pana Michała i pana Jurka i resztę firmy pracowników. Z tego powodu, że
Żony i dzieci też pozdrawiamy. No pokaż.
i przywieźli paczuszkę dla mnie i dla Wojtka. Ciasteczka, ciasta pełnoziarniste. Rogaliki francuskie z marmoladą. O, a tu się rozczepiło się. Rogaliki to to samo. Mleko świeże 2%. Mazury, smak Mazury.
Chlebek Boży.
Chleb żytni bez drożdży. O!
O i drugi. To jeden dla mnie, drugi dla ciebie.
Chleb żytni bez drożdży, wieloziarnisty. Który wybierasz?
A ten oto trzymasz teraz.
Ten?
Tak.
Dobra. Ale z powrotem pakujemy na razie. Raz, dwa, trzy.
No i zdjęcia zrobili. Dali 50 zł. To masz się podzielić ze mną. Ja mam 25 zł, ci mogę dać.
Podzielę się.
Mam chyba 20 zł, a i drobny 5 zł.
Tutaj. Mhm.
Sam powiedzieli, że musicie się dzielić.
Dobra. Na razie tak muszą być, bo... I... Piła. Pracuje?
No, guzik na dół trzeba, a nie na górę.
Nie, do góry guzik.
Do góry, a to na dół.
I
Będziemy piłować drzewo.
Wojtek, ale ty znasz się. Bo tak, jak powiedziałeś guzik do góry, to nie będę tu mówił wszystkiego. Nie. Ale Wojtek zna się, powiem. Jak guzik do góry, to do góry. <laughs>
No właśnie.
A jak na dół, to na dół, nie? Wojtek.
No dziękujemy za odwiedziny, że przyjechaliście z Olecka. 120 kilo, nie kilo, 120 kilometrów przyjechali, powiedzieli, że po prostu będą nieraz przyjeżdżać w tą stronę, to będą odwiedzać. Bardzo dziękujemy za odwiedziny i za dary te Boże. Dziękujemy za odwiedziny nas, ogółem wspaniali, ogółem widzowie. Słyszeliście, co napisali na kartce. No i na ten temat to właśnie chciałem powiedzieć. No, czekajcie na następne filmy.